To mam taką dioramę, którą zacząłem też robić w 2018 roku, ponieważ chciałem mieć gdzieś dać takie belki kartonowe, nie miałem miejsca, to sobie wymyśliłem taką kredensie dioramę, która miała mi przypominać o mojej trasie weekendowej, czyli na dole mamy Warszawa Centralna, na górze mamy Opole Główne. Ja przez weekendy jeżdżę na trasie Opole-Warszawa, czyli Opole Główne, Warszawa Centralna. Tak sobie zrobiłem takie właśnie perony, ludziki to są. I tu są modele kartonowe kibelków. Siódemka tam czekolada jest, EU7, szynobus, ciuchcia. I to mam podświetlane, bo to kiedyś było w innym miejscu i robiłem sobie podświetlane, nie? To teraz akurat w dzień to fajnie daje słońce, bo kiedyś ten kredens był tam, gdzie było ciemno, to musiałem dać podświetlenie. Czeskie dragi to od Daniela dostałem, a resztę to wszystko ja kleiłem sobie. Takie sobie porobiłem peroniki, ludziki. A tą makietę to plany miałem składaną, bo dostałem makietę, taką matę Hombry, to jest to, co tu jest. A żeby nie było miejsca na makietę, to pomyślałem składaną. Wymyśliłem sobie składaną makietę. Tu widzimy, ona jest składana, skręcana. Teraz już jest na stałe, bo ona była chowana za łóżkiem, była rozkładana na podłodze w weekendy. A teraz mogę się codziennie nią bawić, bo jest na stałe zrobiona. Lokomotywownia to jest mój pomysł, sam to zrobiłem z pleksji. Tutaj mamy dworzec, taki też wymyśliłem sobie, odrysowałem sobie taką tam na macie takie. To i sobie zrobiłem taki pomysł. To jest domek po 2,50. To jest magazyn przeładunkowy. Ten żuraw to samo od kolegi Łukasza i tak wymyśliłem sobie taką stacjonarny taki budzie. Remizę strażacką wymyśliłem sam. Nastawnia kolejowa ja wymyśliłem. Tam w środku też jest ludziki i tam w środku jest te wszystkie te takie te wajchy, co przykładają. Na filmiku tego nie widać tak, ale jak się dobrze przyjrzy, no nie widać tego, ale tutaj ja to widzę moimi oczami. Są wszystkie te wajchy, co się przykłada do tory. Ten dworzec też jest OSB i z PCV, też mój pomysł, sam sobie wymyśliłem. Tak samo jak ta remiza została nie wymyślona, sam zrobiłem i ten budynek, ta remiza to jest kupiona na Allegro za grosze i tu jest, mogę sobie takie coś zrobić patyczkiem i To mój pomysł. Samochody. Ta drabina to jest od kolegi Sławka. Tamte dwie cysterny są od kolegi Zygmunta. Dostałem koniowóz. Także podobał mi się układ tych torów, dlatego sobie tak zrobiłem. A że to była składana, więc tutaj nie było żadnych drzewek. A teraz już jest na stałe ta makieta, to mogłem tutaj drzewka przyjść. Czyli ona kiedyś miała 1,80 m na 1,20 m. Tu widzimy jest te. Doszło mi to, dorobiłem sobie tę bocznicę na Helu, <laughs> można powiedzieć. Bo na Hel się jeździ, takie morze sobie zrobiłem. Tutaj mamy takie camping nad morzem, ludziki kartonowe, to jest kartonowy Polonez. Domki wypoczynkowe, też camping. I tu mamy takie domki wypoczynkowe zrobione z bud wagonowych. To jest taka bocznica i tu mamy trawka, plaża, morze zrobiłem sobie. To jeszcze nie jest dokończone, bo tutaj dojdą jeszcze ludziki, dużo ludzików. No i teraz, skoro to już jest stacjonarne na stałe, nie będzie to rozbierane, to teraz mogą tu jakieś drzewka dojść, na pewno dojdą na bank, ale pomału, nie wszystko od razu zbudowano. Koniowóz przepiękny. Także plany tej makiety powstały 2019 listopad, a zacząłem kleić tę makietę robić w styczniu 2020 roku, czyli w zeszłym roku. A w tym roku w maju została tutaj na stałe dana, rozbudowana. Mam te półki, to też sam zrobiłem sobie, moja samoróbka, półki na lokomotywy i stawiłem sobie to między makiety. Między makiety. Bo tutaj jest miejsce teraz fajne. I w ten sposób mam trzypiętrową makietę. Tylko ta teraz ma wymiary 2,40 m na 1,20 m. Szerokością się nie zmniejszyło, tylko została przedłużona. Także mówię, te budynki to wszystko to są moje samoróbki z plexi, PCV. I tu jest, no, podobał mi się ten układ torów, nie? Bo to jest wszystko tak zrobione, jak było tu wyszkicowane na tej makiecie, nie? Na tej macie Hombry. Tylko ten asfalt ja sobie pomalowałem farbą, żeby było to wszystko jednolicie. I tak jest do zabawy makieta. To doszła ta bocznica, wymyśliłem sobie takie właśnie tory, bocznice i stoją sobie pociągi. Po prostu, żeby mieć gdzie je dać, nie? Bo już <laughs> praktycznie można powiedzieć miejsca już brakuje. I tak to wygląda.
Także tutaj widzimy, mam ławkę zrobioną, tam są postacie Drużyna Pierścienia, a z tej strony mam postacie Nazgul, te upiorę co goniły Frodo. Też mój pomysł, tu widzimy z tej strony dworca mamy reklamę do kin Batman. Tu kart słońce daje, to nie widać, ale tu mamy reklama do kin Godzilla kontra Kong. Wiadomo, jestem fanem tego potwora, więc Godzilla u mnie jest wszędzie. I tak się prezentuje właśnie makieta ta trzecia składana. Tutaj mam najwięcej zabawy manewrowej, bo tutaj mam zwrotnicę, tu się bawię. Cofalnie takie te. I tutaj są tylko trzy lokomotywy, które są na stałe. One są akurat w lokomotywowniach. Tu jest ta strażacka BR-110, a tu mamy BR-110 w barwach MAW i w barwach wojskowych. No i tutaj ta stonka kartonowa bez napędu, ale jest pchana tymi, ciągnie ją inna lokomotywa. I tam moje obudowy, które są na stałe wklejone. I między tymi obudowami będą właśnie drzewka też dane. I tak się prezentuje makieta trzecia składana, która już jest na stałe. Także ma 2,5 na 1,20 m. Przypomnę, że ta ma, znaczy nie, ta ma 2,40 na 1,20 m, a ta ma 2,5 na 1,20 m, tak. Ta jest o 10 cm krótsza, bo tu mam kabelki zasilacze ten, a tam jest rozszerzone do końca. A ta jest największa, ma 3 metry na 1,20 m. Także takie właśnie mam trzy makiety, czyli makieta piętrowa. Przepięknie. No i teraz mam to fajnie, że nie muszę teraz bawić się w składanie i rozkładanie tej makiety, tylko jest na stałe.